Dzień dobry, dzieci, babciu.
Dzień dobry, babciu.
Babciu, a ja dzieci. Jak macie na imię?
Ja Pryscylka. Ja Dawidek. A ja Daniel.
Daniel. A ja babcia. A teraz wczoraj poznaliśmy Pryscylkę i wczoraj poznaliśmy Danielka. Ale mamy dodatkowo dzisiaj dwóch naszych przedszkolaków. Jest to Dawid i Jozue.
Dzień dobry.
I rysujemy różne obrazki.
No tak, tylko nie wiem gdzie.
Tu. Na oknie.
Ty rysujesz.
Ja rysuję w wodzie. Tutaj już taki piasek jest zbudowany w wodzie.
Gdzie?
A ja rysuję historie biblijne, które przyszły kruki i zjadły ziarno.
O, jak ładnie, wszystko jest na temat.
Jajo.
A co ma Danielek? Co rysuje?
Auto.
Ślicznie. A takie ładne autko ma Danielek. A co rysuje Jozue? Co robi?
A ja robię zadania domowe.
No pięknie.
I ile mamy lat?
A ile ma Jozue lat?
Ja mam lat 9.
Ja 4. Ja 6. A ja mam latka.
2 latka, pięknie. I jak skończymy rysować, to zaśpiewamy wszyscy za chwileczkę pioseneczkę dla dzieci, które nas słuchają. A może pozdrowimy wszystkie dzieci? Pozdrawiamy was, dzieci.
Pozdrawiamy was, dzieci.
I dzieci, śpiewamy teraz pieśń, którą, Józeczku, śpiewamy?
Nie, nie Gdy Pan Jezus był malutki.
No to śpiewamy.
A potem Gwiazdeczko.
Dobra. Gdy Pan Jezus był malutki,
nigdy nie próżnował. Z Matką Marią i Józefem pilnie wciąż
pracował. Pokazujemy.
Tak
piłował, tak heblował i wełenkę zwijał. Nosił wodę, rąbał drzewo i gwoździe przybijał. Teraz za chwileczkę.
Ani ręka, ani noga nie potrafi żyć bez Boga.
Głośniej.
Potrzebuje się. Ja to chyba coś pomyliłam.
No, no, no. A ty próbuj.
Nie potrafią żyć.
Czekaj.
Ani ręka, ani noga nie potrafią żyć bez Boga. Ani ty Ani ja, ani nawet cały świat potrzebuje Cię. Ty na dobre i na złe potrzebuję Cię. Panie Jezu, ratuj mnie.
Ratuj mnie.